Musimy się znać, żebyś przyszła do mnie w nocy i zmieniła mój świat. Rano znowu mnie zaskoczysz, jakie oczy dziś masz. Przy stanął mi czas, jakbym za sychać. I'm good, jam feel no right. Pięć influencerek w łóżku już nie czuję się sam. Nie chcę iść już do locówki, po drugą butle i gram. Pozdrawiam wszystkie kurwy, dzisiaj wybaczam wam Widzimy nad morzem i nadajemy na tych samych falach. Nie walczymy na kalach, wolę polegać na moich ziemalach i fanach Wyszli w zarabiać. Jak jesteś żomalem, zrobić coś nie do brata. Kamień tak dobry, zawsze wraca. Nie pytaj o za się nie ma, ona się nie zgadza. Lepiej uważać, gdzie chodzić i za którą latarz. Tak. się skrzydła i papa, i gleba. Taki już los poszła, baba się jebać, a wszystkich będzie w tym boże do nieba. Nie chcę, żeby piekła mi chleba. Nie chcę więcej upojenia, bo chcę was pamiętać, mieć piękne wspomnienia. Wreszcie musimy się znać, żeby przyszła do no mnie oce i zmieniła mój świat Rano, znowu mnie zaskoczysz, jakie oczy dziś ma. Czy nie stanął ich czasem? Ja za ha! I po drugą butę gra. Pozdrawiam wszystkie kurwy, dzisiaj wybaczam.